Słuchajcie, dojechaliśmy. Łoto to, jestem, kurczę. Chciałem wam pokazać właśnie to miejsce, które bardzo, bardzo, bardzo polecam przyjechać tutaj i odwiedzić, bo jest naprawdę fajne i ma swoisty klimat, który bardzo mi się podoba. E, więc e, pamiętajcie, zajrzyjcie sobie na moje konto na MyRide, e, Yamaha MyRide, taka aplikacja, musicie ją mieć zainstalowaną, więc e, zajrzyjcie na nią, bo tam są te trasy i ta trasa, którą dzisiaj jechaliśmy, też tam jest, więc poszukajcie Michał Zaleszka, to ja. A my idziemy na górę i zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie na to. Tutaj była kiedyś miejscowość. Normalnie ulice, domy stały. Teraz nie ma tu nic. Jesteśmy w miejscu, gdzie był kiedyś poligon. Teraz jest to miejsce leśne jakieś. Ale drogi dalej tu są. Miejscowość na mapie oznaczona jest. Może jakiś dom tu stoi. W każdym razie... A, my tutaj, w tę stronę, no dobra. W każdym razie... Może was oprowadzę, co? Po tej miejscowości, zobaczcie. Zrobimy małego rundalka. Ciekawe, czy są tu jeszcze jakieś domy. Eee, tu był poligon taki, poligon Muszaki chyba on się nazywał. Poligon Małga. To jest ta okolica i tutaj właśnie tu była miejscowość, <laughs> której nie ma dzisiaj. Okej. Okay. Tu po prawej. Eee, chyba niekoniecznie. <laughs> Niekoniecznie dobrze pojechaliśmy. Trzeba zawrócić. Eee, no do celu to już bardzo blisko, ale jeszcze kawałek. W każdym razie, kurczę, padła mi bateria w kamerze na kasku. No i podłączyłem powerbank. Zobaczymy, czy wytrzyma. I znowu zaczyna kropić, kurczę. Dobrze, że nagrałem coś tym dronem jeszcze dla was tutaj. Chociaż nie za specjalnie akurat tutaj jest ładnie, <laughs> gdzie nagrywałem. Tutaj było ładniej na tą stronę. Drogowskazy są, widzicie? <laughs> No cholera. Tyle tych rozjazdów, że nie wiadomo w którą stronę. <laughs> Szkoda, że nie nagrałem tego skrzyżowania z lotu ptaka. No dobra, gonię teraz już teraz blisko mamy. Naprawdę blisko. Pooglądajcie dojazdóweczkę. Podelektujcie się drogą. Ja też to zrobię. Zdaje się, że dojeżdżamy, słuchajcie, do naszego celu podróży. Jest tutaj już brukowana droga. W zasadzie to blisko się zatrzymałem, kurczę, na podłączenie tego, e, no jak on się nazywa, kurczę, powerbanka. Można było poczekać. <laughs> O, zaczyna się asfalt. Tak, to tutaj już jesteśmy e, na terenie, słuchajcie, tej byłej bazy wojskowej. A tylko teraz muszę sobie przypomnieć, gdzie jest sama baza. Tu już widzicie, patrzcie, są takie... O, ale tu teren nakłada. <laughs> Już są takie miejsca, bunkry. Nie wiem, do czego to służyło. To chyba była baza wojsk chemicznych, jak dobrze pamiętam. Może trafimy. E, gdzieś tutaj blisko, gdzieś przy lesie trzeba skręcić, odbić troszeczkę z tej drogi. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Czy znajdę dojazd. Jak nie, to zaraz poposiłkujemy się Google Earthem. Hmm. Chyba tak średnio dobrze pojechałem. Za głęboko w lesie jesteśmy. A nie, jest. O, tu po lewej. Patrzcie, jaka miejscowa. To jest to miejsce, w które chciałem was dzisiaj zabrać właśnie. To to jest cel naszego wyjazdu dzisiejszego. Szkoda, że nie jest to miejsce takie typowo turystyczne, w sensie w przewodnikach go nie ma i nie powinno być, a powinno być, uważam, bo myślę, że to jest bardzo fajne miejsce, żeby je odwiedzić. Jeśli byście tutaj byli, a jest nieznane. Eee, ja też jakoś odkryłem je przypadkiem tak naprawdę, przeglądając mapy. Nikt mi o nim nie powiedział. No i patrzcie.
Stoi, jest. Jeszcze jest. No, ale bruku coraz mniej. <laughs> To jest to miejsce, to jest to miejsce. Dojechaliśmy, kurczę, ale się cieszę. Dojechaliśmy i jeszcze jest dzień. <laughs> No, patrzcie na to. Zaraz sobie wrzucimy tutaj dronika i coś wam ponagrywam. Tam można wejść na górę. Ale tutaj jeszcze są bazy, to przejedziemy się tym, między tymi bazami. Chcę wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Tutaj były takie garaże. No, żebym tylko tu kapcia nie złapał. Patrzcie, jaki motyw. Jak wam się podoba, kochani? Taka akcja. Tu spaliśmy. <laughs> Jak byliśmy na wycieczce kładowej. Niezły motyw. Kurde, uwielbiam takie miejsca. Uwielbiam takie klimaty. To jest dla mnie najfajniejsza atrakcja. Nie żadne tam restauracje i tego typu sprawy. I jak wam się klimacik podoba? Bo mnie bardzo. No, widać, ktoś tu jeździł terenówką. Tam jaka góra jest. No dobra, idziemy polatać dronem.